W dzisiejszej Ewangelii na różne sposoby słyszymy o tym, że Pan Jezus chce być blisko grzeszników. Mówi do celnika, czyli grzesznika, do celnika Mateusza: pójdź za mną, on wstaje i idzie za nim. Później słyszymy o tym, jak wielu celników, jak wielu grzeszników zasiadło z Panem Jezusem do stołu, jak byli blisko Niego. I wreszcie pod koniec tego fragmentu dzisiejszego Pan Jezus mówi wprost, że On przyszedł powołać grzesznych, a nie sprawiedliwych. Szczególnie jakoś ważny jest dla mnie ten fragment, w którym wielu grzeszników zasiada z Panem Jezusem do stołu. Pomyślałem o tym, że każda Eucharystia, każda msza święta jest właśnie takim spotkaniem. Kiedy na przykład będziecie na niedzielnej mszy świętej, możecie się rozejrzeć i zobaczyć Kościół wypełniony grzesznikami. Takimi jak ja i wy. Wszyscy, którzy są na tej mszy, są grzesznikami. Tak? To, że jesteśmy ludźmi wierzącymi, nie sprawia, że przestajemy być grzesznikami. I Pan Jezus właśnie takich nas zaprasza. W czasie mszy świętej to jest właśnie ten moment, kiedy duża e, liczba grzeszników jest razem z Panem Jezusem na uczcie. Tak? I kiedy podchodzimy przyjąć Komunię Świętą, mówimy: Panie, nie jestem godzien. Nie jestem taki jak Ty, ale chcę się do Ciebie zbliżyć, a Ty mi na to pozwalasz. E, I jak czytam to zakończenie dzisiejszej Ewangelii, w którym Pan Jezus mówi: ja nie przyszedłem powołać sprawiedliwych, ale grzeszników, to się w sumie bardzo cieszę, bo to znaczy, że jest dla nas nadzieja. Że my też jesteśmy przez Pana Jezusa powołani. Każdy z nas osobiście, tak jak celnik Mateusz osobiście. Każdy z nas jest osobiście wybrany, wezwany, zaproszony. Zachęcam jakoś, jakoś was dzisiaj do tego, żeby po pierwsze popatrzeć w ten sposób na mszę świętą, że to jest zgromadzenie niedoskonałych ludzi. Cały Kościół taki jest. To jest zgromadzenie niedoskonałych ludzi, którzy się stają piękni, bo są na uczcie z Jezusem. Właśnie msza święta jest wspaniałym tego doświadczeniem. Jest naprawdę taką ucztą grzeszników z Jezusem. A po drugie, jakoś Zapraszam Was do tego, żeby w swojej osobistej modlitwie pytać Boga, do czego ja jestem przez Ciebie powołany, do czego mnie zapraszasz? Chcę pójść za Tobą i w jakim kierunku mam za Tobą pójść? Bo Pan Jezus mówi o tym wprost. On powołuje grzeszników, czyli nas. Dobrego dnia.